Dzień dobry, dzień dobry, witamy czternastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego, co oczywiste. dwanaście stopni, a nie ma tak letko, jak to mówią, bo oto będzie za parę godzin deszcz, oziębienie, ale już od poniedziałku upały dwudziestostopniowe. Jestem, ja wiem, czy zdenerwowany? Nie, trochę się tylko lękam o sprzęt, czy nie zawiedzie, jeśli chodzi o dzisiejszą projekcję pierwszą. No właśnie tym się różnimy od, od... Ja nie lubię nazwy youtuber, bo ja nie jestem youtuberem, bo nie zarabiam, nie, to nie jest moja forma jakiegoś zarobku i pracy. No i tym się różnimy, że oni wszystko przedstawiają w internetach, na kanale swoim, a my tutaj jednak mamy żywy kontakt, spotkania takie społeczne z ludźmi, rozmowa z bohaterami filmu i rzeczywiście wczoraj liczyliśmy końcowe, w końcowych napisach e, imiona, nazwiska, <laughs> no, czterdzieści sześć osób figuruje, także naprawdę sporo. Jeszcze wczoraj zadziałało prawo Murphy'ego i tego się najbardziej obawiam dzisiaj. No i co zrobiłaś? Stój! Milka! To jest właśnie to, że nie ma jak zaczepić. I bardzo często tak właśnie jest, że jak coś ma się dziać, jakieś wydarzenie, to zaczyna coś nie działać. Nagle wtyczka przerywa, kończą się baterie od mikrofonu, tak jak kiedyś mieliśmy to w telewizji. Cholera, umówieni goście, mamy wchodzić na żywo. Wszystko było dobrze, były nowe baterie, były włożone, były kable, było to, było siamto. Przychodzą goście, odpalamy za minutę, wchodzimy na, na wizję i jeszcze sprawdzają, że nie ma... A ty czego się spłoszyłaś, człowieka? To jest tchórz. A taka chojraczka. No i że nie ma dźwięku w mikrofonach. Szybko teledysk, co jest grane. To były złe baterie, a nie dobre włożone. <laughs> Wszystko nerwówka. Ciekawe właśnie, jak to dzisiaj będzie. Ależ ty się boisz. Pani zeszła tutaj ścieżką nagle. Wczoraj też się wystraszyła faceta. Idziemy. Zobaczcie, ile zieleni, zmieniając temat. Pięknie, ale rzeczywiście jest wiatr. Ja jeszcze jadę pozałatwiać parę spraw na ostatnią chwilę. No i co? Pewnie jakąś relację zdamy z naszego pokazu dzisiejszego filmowego. Pozdrawiamy serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zielona kurtka zwodzi nas, że jest jakoś fajnie. No, możliwie jest, możliwie. Do zobaczenia. Już się zaczyna kosiarkowy jazgot. Eee, jak ja tego nie lubię. <laughs> Nie wiem jak wy, ale ja wolę naturalnie długą trawę. I ma to swoje przecież plusy, zgodnie z naturą.